Z marzeniami często jest tak, że jeśli o czymś długo marzycie, to potem realizacja tego marzenia często nie dorasta do ich oczekiwań. Jak jest w tym przypadku, jak jest z realizacją mojego marzenia, czyli samochodu, który stoi tuż za mną, dowiecie się w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodoba. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, no i oczywiście zasubskrybować kanał, jeżeli jesteście nowi. Jeżeli oglądacie mnie dłużej, to na pewno wiecie, a jeżeli nie, to już wam mówię. Przygoda z YouTube'em to tylko część mojej zawodowej kariery. Ja od 15 lat jestem związany z branżą IT, dlatego z przyjemnością polecam sponsora dzisiejszego odcinka, czyli organizatora kursów Giganci Programowania. Link z kodem zniżkowym 10% znajdziecie w opisie tego odcinka, także śmiało skorzystajcie. Godzina kursu to mniej niż 40 zł, także naprawdę cena jest atrakcyjna. Kursy są dla dzieci i młodzieży w wieku od 7 do 19 lat i w najmłodszych grupach opierają się na zabawie wokół znanych gier takich jak Minecraft czy Roblox. Do tego są to kursy na żywo, nie są jakieś zapisane wcześniej materiały, także możecie na żywo brać udział w tym, co się dzieje. I ja z własnego doświadczenia wiem, że nie tylko programiści potrzebują podstaw programowania, a jeżeli interesuje Was branża IT, to podstawy programowania będą niezbędne na każdym stanowisku. Także jeszcze raz zachęcam i polecam Giganci Programowania, link w opisie tego odcinka, a teraz wracamy do Tesli. O samochodzie elektrycznym marzyłem od bardzo dawna, a jako że jestem wielkim gadżeciarzem, to padł wybór na Teslę, bo wydaje mi się, że ona jest najbardziej przyciągającym uwagę, najbardziej gadżeciarskim ze wszystkich dostępnych elektryków, a do tego ma rewelacyjne osiągi. Od razu powiem, że pewnie ten test, ta recenzja, ta opowieść, bo nie chciałbym, żeby to było traktowane jako recenzja samochodu, będzie na pewno subiektywna, ponieważ to jest mój samochód, za którego ja zapłaciłem kupę pieniędzy, bo taka Tesla Model 3 Performance kosztuje 265 tysięcy złotych, także nie jest to tani samochód, choć w tych pieniądzach możecie kupić na przykład BMW 3 czy Audi A4 gorzej wyposażonej, no i na pewno z gorszymi osiągami.
Ale od razu mówię, samochód elektryczny na pewno nie jest dla wszystkich i jeżeli robisz codziennie 1000 km po polskich drogach, to raczej nie kupuj elektryka, bo dziennie będziesz marnował około 2-3 godzin na doładowywanie tego samochodu w trasie. Ale jeżeli jesteś zwykłym statystycznym użytkownikiem samochodów, takim jakim ja jestem i jeździsz na wakacje 3-4 razy w roku w trasę w Polskę, to naprawdę ta godzina na trasie z rodziną na wakacje na pewno cię nie zbawi i doładowanie samochodu podczas tej drogi nie będzie stanowiło problemu, a zasięg na trasie tego samochodu to około 400 km, także jedno doładowanie pozwala dojechać w każde miejsce w Polsce, z każdego miejsca w Polsce, bo Polska nie jest aż tak dużym krajem, a uwierzcie mi, że sieć ładowarek jest naprawdę dość rozbudowana. Wbrew powszechnej opinii, że w Polsce nie ma ładowarek, to znajdziecie je na każdej głównej trasie w Polsce i naprawdę dojazd ze Szczecina do Rzeszowa nie stanowi problemu. Ja zresztą już tym samochodem w pierwszy miesiąc zrobiłem ponad 6000 km po polskich drogach, doładowując się na ładowarkach Tesli, Orlenu, Greenwaya czy innych mniejszych sieci i naprawdę jest ich sporo. Nie ma kolejek do ładowarek, co też wszędzie słyszę, że są kolejki do ładowarek. Ja nie spotkałem jeszcze nigdy sytuacji, żeby ładowarka była zajęta. Doładowujemy samochód w trasie, a na ładowarkach Tesli, które są naprawdę super szybkie, a ostatnio w Lućmierzu pod Łodzią powstała ładowarka trzeciej generacji Tesli, która ma maksymalną moc ładowania 250 kW i tą Teslę od 4% do 80% doładowuje w około 30 minut. W tym czasie można zrobić siku i napić się kawy i naprawdę nie stanowi to większego problemu, żeby tak podróżować. Na co dzień taki samochód doładowujemy ze zwykłego gniazdka, ale tam moc ładowania to tylko 3 kW, więc od 0 do 100% przy tym samochodzie, czyli o pojemności baterii około 75 kWh, będziecie doładowywali ponad 20-25 godzin. Ale wystarczy skorzystać z gniazda trójfazowego, gdzie już możemy osiągnąć moc ładowania na poziomie 11 kW, no i wtedy matematycznie licząc od 0 do 100% będzie się taki samochód ładował w okolicach 7 godzin. No ale pamiętajcie, że nigdy nie ładujemy od 0 i nigdy nie doładowujemy tak naprawdę do 100%, bo to tak jak w samochodzie spalinowym. Nie dojeżdżacie na stację benzynową z pustym bakiem, tylko zawsze w baku jest trochę rezerwy, no i też nie lejecie zawsze pod korek, tylko pewnie kilka litrów w górnej pojemności baku również zostaje. Tak samo w samochodzie elektrycznym. Zazwyczaj podłączacie do ładowarki przy okolicach 20%, jak podjeżdżacie do domu i widzicie, że macie 20%, no to podłączacie ładowarkę, ładujemy do około 80%, więc takie 60% pojemności baterii to jest kwestia 3-3,5 godziny i to naprawdę w ogóle nie jest odczuwalne. No i moim zdaniem, z moich wyliczeń, to właściciele samochodów elektrycznych spędzają mniej czasu na ładowaniu niż właściciele samochodów spalinowych.
No bo codzienne ładowanie samochodu w domu nie zajmuje w ogóle czasu. 3-4 razy w roku na trasie po godzince, no to mamy 4 godziny rocznie poświęcone na ładowanie, a właściciele samochodów spalinowych tankują statystycznie 2 razy w miesiącu i jedno tankowanie zajmuje 15 minut, no to 26 tankowań po 15 minut w roku to mamy 8 godzin rocznie na tankowanie samochodu spalinowego. Wiem, że dziwne, wiem, że zaskakujące, ale uwierzcie mi, że ładowanie samochodu elektrycznego przysparza mniej problemów i zajmuje mniej czasu niż tankowanie samochodu spalinowego. Samochody elektryczne w Polsce wzbudzają wiele kontrowersji. Najważniejszy oczywiście dla wszystkich jest zasięg, a najwięcej do powiedzenia mają osoby, które nigdy nawet nie stały obok takiego samochodu. Zasięg, bo muszę ten temat poruszyć, choć bardzo go nie lubię. W Tesli Model 3 Performance waha się od 350 do 550 km. Oczywiście w zależności od tego, jak korzystacie z mocy, które ten samochód posiada, bo pamiętajcie, że tu jest 560 koni mechanicznych, napęd na 4 koła i przyspieszenie od 0 do setki 3,3 sekundy. To tak jakby ktoś właściciela Ferrari pytał, jaki ma zasięg. Ja takiego pytania jeszcze nie słyszałem. Ale jeżeli zapomnimy choć na chwilę, że jest to w ogóle samochód elektryczny, to to jest po prostu bardzo fajny samochód. Fajny, rodzinny sedan z dużą ilością miejsca w środku, z dużym, przestronnym bagażnikiem, a nawet z dwoma bagażnikami, bo Tesla Model 3, jako że z przodu nie ma konwencjonalnego silnika spalinowego, no to jest wygospodarowane całkiem spore miejsce na dodatkowy bagażnik. No i do tego super jeździ, naprawdę bardzo dobrze się trzyma drogi, napęd na 4 koła, bardzo dobre przyspieszenie, bardzo dobra elastyczność, oczywiście moment obrotowy dostępny od samego dołu, nie ma żadnego zbierania się, nie ma żadnej turbo dziury, tutaj po prostu naciskacie pedał przyspieszenia i moc jest od razu dostępna. Także pamiętajcie, że to jest dobry samochód, a do tego elektryczny. To nie jest tak, że ten elektryk zabiera przyjemność z jazdy, że musimy iść na jakieś kompromisy, jeżeli chodzi o miejsce w środku, bagażnik czy cokolwiek innego. To jest bardzo dobry samochód, a do tego elektryczny. Tesla Model 3 występuje w trzech wariantach i rozpoznacie ją po znaczku, który się tutaj znajduje. Jeżeli nie ma żadnego znaczka, to znaczy, że jest to wersja Standard Range Plus z napędem na tylne koła i z przyspieszeniem od 0 do 100 w okolicach 5,5 sekundy. Potem mamy wersję Long Range, która będzie miała właśnie znaczek Dual Motor, ale bez tego charakterystycznego czerwonego podkreślenia. To będzie już wersja z napędem na wszystkie koła i z przyspieszeniem od 0 do 100 w okolicach 4,4 sekundy. No i na końcu, na samym szczycie hierarchii Tesla Model 3 znajduje się właśnie ta wersja, czyli Tesla Model 3 Performance, która właśnie będzie miała znaczek Dual Motor i czerwone podkreślenie. No i tutaj już mamy najwyższą moc w okolicach 560 koni mechanicznych, 660 Nm Momentu obrotowego i rozpędzanie od 0 do 100 km w okolicach 3,3 sekundy, czyli w rejonach zarezerwowanych naprawdę dla super samochodów, a nie dla rodzinnych sedanów. No i witam Was w środku Tesla Model 3 Performance. Jak widzicie, piękny, szklany, panoramiczny dach na całej długości samochodu. Mamy tutaj tylko jedną taką małą belkę wzmacniającą. Bardzo fajny środek, bardzo dobrej jakości środek. Tu też wiele uwag słyszałem i wiele osób mówiło, że ten środek to nie jest premium. Moim zdaniem, kiedy siedziałem w najnowszym BMW 3 czy Audi A4, no to ja nie widzę tutaj różnic. Są wszędzie miękkie materiały, bardzo dobrej jakości, ekoskóra na fotelach, bo tak, tutaj nie ma żadnej skóry pochodzenia zwierzęcego, zarówno kierownica, jak i tapicerka w środku jest wykonana z ekologicznej skóry, no bo to jest przecież ekologiczny samochód. I od razu tutaj wyprzedzam, czy on jeździ na węgiel. Pewnie w Polsce w większości prąd produkowany jest z węgla, ale nawet przy polskim miksie energetycznym według wszystkich badań wynika, że ten samochód w całym swoim procesie, łącznie z produkcją i eksploatacją oraz recyklingiem później zużytej baterii, wytwarza mniej dwutlenku węgla i mniej zanieczyszczeń niż zwykły diesel czy niż zwykły benzyniak. A jako że ja mam panele słoneczne na dachu, no to mój prąd jest jeszcze bardziej ekologiczny. No i mam nadzieję, że polski miks energetyczny w najbliższych latach również będzie się zmieniał, również będziemy odchodzili od produkcji energii elektrycznej z węgla, więc ten samochód, mam nadzieję, że z każdym kolejnym rokiem będzie jeszcze bardziej ekologiczny. Co ja mogę powiedzieć? Jest przestronne wnętrze, bardzo dobrej jakości wnętrze, świetne osiągi, świetne przyspieszenie, a do tego jeszcze ekologia i elektryczność. No i moim zdaniem to jest, wiem, że to może głupio zabrzmi, ale najtańszy samochód, z którym robią sobie ludzie zdjęcia na ulicy. No bo on jeszcze w Polsce wzbudza wiele zainteresowań. Pewnie wynika to w części z kontrowersji, no a z części tego, że po prostu mało tych samochodów na zielonych tablicach rejestracyjnych po Polsce jeszcze jeździ. Jeśli chodzi o wnętrze Tesli Model 3, no to króluje tutaj minimalizm, skandynawski styl. Trochę jak w Ikei się czujemy. Jak widzicie, tutaj nic naprawdę nie ma. Nie ma kratek nawiewów, nie ma guzików, nie ma przycisków, nie ma nic. Mamy koło kierownicy, na której mamy dwie multifunkcyjne rolki po lewej i po prawej stronie. Lewa strona służy do kontroli multimediów, czyli do robienia głośniej, ciszej.
Przeniesień, a
Następna piosenka, poprzednia piosenka. Prawa gałka służy do obsługi autopilota, czyli tempomatu adaptacyjnego tak naprawdę, bo ten autopilot to może trochę na wyrost jest, choć rzeczywiście Tesla potrafi trochę jeździć sama, ale nie jest to autopilot w takim wyobrażeniu, że samochód sam startuje, sam jedzie do miejsca i sam hamuje. Przynajmniej w Europie jeszcze tej funkcji nie ma, no ale ta gałka do tego służy. Tu z tyłu mamy Manetkę do zmiany biegów, bardzo podobną do tej, którą znajdziemy w Mercedesie, czyli mamy do tyłu, do przodu, luz oraz parking i po prawej stronie mamy gałkę od kierunkowskazów oraz od wycieraczek i spryskiwacza szyby przedniej. No i to wszystko. Cała reszta odbywa się za pomocą tego pięknego 15-calowego ekranu i tutaj mamy wszystkie informacje, nawigację, oczywiście tutaj wszystko jest bardzo responsywne i działa naprawdę bardzo, bardzo fajnie, nie tak jak w samochodach bym powiedział, to działa bardziej jak w tablecie, a nie jak w samochodzie. Tu możemy sobie zrobić jeszcze widok satelitarny. Widzicie piękne miasto Lublin, w którym się teraz znajdujemy. Po lewej stronie mamy taki stały panel, który tutaj zawsze się wyświetla i tutaj mamy wizualizację naszego samochodu. Tu mamy zużycie prądu na przykład na ostatniej trasie, czyli na 2281 km. Zużycie jest 174 watogodziny na kilometr, czyli przeliczając to na 100 km mamy 17,4 kWh na 100 km, co oznacza, że przy koszcie prądu w Polsce w okolicach 65 groszy, koszt przejechania 100 km mamy w okolicach 10 zł, czyli takie niecałe 2 litry benzyny na 100 km i to przy dość mojej dynamicznej jeździe. Oczywiście na autostradzie to zużycie będzie wynosiło około 25 kWh na 100 km, a przy spokojnej jeździe drogami podmiejskimi możemy zejść do 15 kWh na 100 km. Jak widzicie, przebieg to w tym momencie 6126 km, czyli ponad 6000 km zrobione w miesiąc od odbioru tego samochodu. No ja nie mogę po prostu przestać nim jeździć. Do tego tutaj oczywiście mamy Spotify'a, radio i wszystko, co jest muzyczne i możemy sobie tutaj oczywiście słuchać muzyki. Tesla jest wyposażona w swoją kartę SIM i ona ma już swój wbudowany modem. Nie musimy go podłączać do telefonu, do aplikacji, żeby z tego wszystkiego korzystać. Do tego oczywiście jest rozrywka, coś, co mój syn najbardziej lubi. No i ja jako gracz oczywiście zakładkę gry, bo mamy zakładkę gry i zakładkę kino. W zakładce gry ostatnio pojawiła się ciekawa gra, czyli Skyforce Reloaded i to jest polska gra, bo to jest gliwickie studio, które tą grę zrobiło. Widocznie Elon Musk lubi polskie gry, no bo przy premierze najnowszej Tesli Model S oraz Model X był obecny Wiedźmin i Cyberpunk, a teraz do Tesli Model 3 trochę starsza i trochę prostsza gra trafia, czyli właśnie Skyforce Reloaded, ale mamy tu Cat Questa, mamy Fallout Shelter, mamy Stardew Valley, mamy Cupheada, mamy Beach Buggy Racing 2, no i dużo prostszych gier, takich starszych retro produkcji, ale jako że Tesla sama się aktualizuje przez internet, no to te kolejne gry dochodzą cały czas. Jak ja odbierałem samochód, to Skyforce jeszcze nie było, a teraz już jest. No i zakładka kino, z której mój syn, tak jak powiedziałem, bardzo często korzysta, bo tutaj mamy dostęp do Netflixa, YouTube'a i Twitcha. No i normalnie włączacie Netflixa, on się chwilę ładuje i macie dostęp do całej biblioteki filmów Netflixa, które możecie sobie oglądać na postoju, czy podczas ładowania, jeżeli wam się nudzi i nie macie co robić, to również można to uruchomić. I tak jak powiedziałem, nie zużywa wam to waszego internetu z telefonu, ponieważ to korzysta z internetu wbudowanego w samochód. No i jak widzicie, już tutaj wszystko działa. Jak widzicie, mój syn głównie ogląda, bo są same bajki, ale wszystko można sobie oglądać tak jak na normalnym Netflixie w domu. Nie będę wam omawiał wszystkich funkcji, które są tutaj dostępne, no bo większość tych funkcji to są takie normalne jak w zwykłym samochodzie, tylko że kontrolowane z tego panelu. Z ciekawych rzeczy, które chciałbym wam pokazać tutaj, które są dostępne tylko i wyłącznie w Tesli Model 3 Performance, to jest tryb jazdy na torze, w którym dowolnie możemy sobie dostosować parametry samochodu, takie jak balans pojazdu, czyli napęd na przednią lub na tylną oś od 0 do 100% lub 50 na 50, plus całkowicie wyłączyć kontrolę trakcji, co pozwala robić drifty, pozwala jeździć bokiem i robić różne szaleństwa, których na publicznej drodze ja wam pokazać nie mogę. No i możemy również wyłączyć hamowanie regeneracyjne, jeżeli ktoś woli w takim trybie jeździć właśnie na torze czy się ścigać. Do tego mamy automatyczny pomiar czasu na torze, gdzie samochód liczy kolejne okrążenia i pokazuje nam czas, także naprawdę jest to również zabawka na tor, oprócz tego, że jest to, tak jak już powiedziałem, rodzinny sedan. No to tak pokrótce wygląda Tesla Model 3 w środku, a teraz przejedźmy się kawałek. Co jeszcze chciałbym zaznaczyć, bo wiele nieprawdziwych informacji pojawia się na temat Tesli i tego, co jest kluczykiem do Tesli, bo tak, co prawda przy odbiorze samochodu dostajemy dwie karty, które służą do odblokowania samochodu, ale są to kluczyki awaryjne, a waszym podstawowym kluczykiem jest telefon. Wasz smartfon zostaje kluczykiem tego samochodu. Samochód jest teraz zamknięty, jak widzicie, bo ma złożone lusterka i nikt nie może go otworzyć, a ja mam właśnie przy sobie telefon, który chowam do swojej kieszeni i go nie dotykam. Po podejściu do samochodu, który jest cały czas zamknięty, a ja mam tutaj ręce, jak widzicie, jeżeli chcę otworzyć bagażnik, wystarczy, że naciskam guzik i bagażnik się otwiera, ponieważ samochód wie, że telefon znajduje się w pobliżu. Tak samo jeśli chodzi o wsiadanie do środka. Cały czas jest samochód zamknięty, ja mam telefon przy sobie, podchodzę, łapię za klamkę I samochód od razu się otwiera, lusterka się rozkładają. Tak samo w drugą stronę odchodzę od samochodu po jego zamknięciu, telefon mam cały czas przy sobie i za chwilę zobaczycie, że samochód sam się zamknie, sam się zablokuje. Ja nie muszę nic robić, nie muszę nic na pilocie naciskać. Wystarczy, że od niego się oddalimy i on za chwilę sam powinien się zamknąć. Zamykaj się. O, dobra, zamknął się, już zaczynałem się stresować. Także widzicie, tak to działa i jest to zupełne hands-free, także informacje o tym, czy filmy o tym, że trzeba gdzieś kartę z kieszeni wyjmować i przytykać do jakiegoś słupka, są zupełnie nieprawdziwe. Samochód teraz znowu się zamknął, ja znowu do niego podchodzę, łapię za klamkę i samochód już jest otwarty, wsiadamy i po prostu sobie jedziemy. Tak samo nie ma tutaj w środku żadnego uruchamiania, żadnego guzika. Ja zapinam pas, łapię za kierownicę, naciskam hamulec, dźwignią zmiany biegów, włączam tryb do przodu, no i już samochód rusza i po prostu bezszelestnie ruszamy i jak widzicie, moc jest niesamowita. Tym samochodem trzeba się w ogóle nauczyć jeździć, nauczyć się delikatnie naciskać pedał przyspieszenia, bo naprawdę jest super, super szybki i super responsywny. Ale to zaraz Wam pokażę. Wyjedźmy na trochę może szybszą drogę. Dobra, wjeżdżamy. Mam nadzieję, że widzicie prędkościomierz i jak to wygląda. Przyspieszenia od 0 do 100 Wam tutaj nie pokażę, bo jedzie za mną samochód, ale pokażę Wam przyspieszenie powiedzmy od 50 do 120 km na godzinę. Uwaga, naciskam pedał przyspieszenia. Dobra, troszkę się rozpędziliśmy zanadto, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie to przekroczenie prędkości. Jak widzieliście, jak z procy, jak rakieta, w ogóle bez żadnego zastanowienia, bez zawahania, ten samochód po prostu połyka asfalt.
Tak chciałbym zakończyć ten odcinek, choć i tak się już bardzo rozgadałem, a o tym samochodzie mógłbym opowiadać godzinami. Jeszcze raz powtarzam, to nie była recenzja, to nie był test Tesli Model 3, to były moje odczucia. Chciałem się ja pochwalić spełnieniem mojego marzenia i moje marzenie nie musi być takie samo jak twoje marzenie. Być może ty marzysz o V12, V8, wielkim, bulgocącym silniku i takie jest twoje marzenie motoryzacyjne i bardzo dobrze. Mam nadzieję, że będziesz dążył, żeby je spełnić i kiedyś również tobie się uda. Ja jestem przeszczęśliwy i bardzo zadowolony z tego samochodu i dla mnie to jest najlepszy samochód, jaki mógłbym teraz kupić. Nie żałuję swojej decyzji i nigdy bym jej nie odmienił. Tesla Model 3. Kocham ten samochód i naprawdę nie mogę z niego wysiąść. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i oczywiście zasubskrybować kanał. Pamiętajcie, żeby odwiedzić sponsora tego odcinka, czyli organizatora kursów Giganci Programowania. Link macie w opisie tego odcinka. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!